Era Wodnika. Na co jesteśmy pilnie przygotowywani, albo na co jesteśmy w bardzo szybkim tempie przygotowywani. Tradycyjny początek, moi drodzy. Transformacja na poziomie fizycznym oraz niewidzialnym gwałtownie przyspieszyła. Nigdy wcześniej, niemal codziennie nie byliśmy pod wpływem tak mocnych energii o wysokiej częstotliwości. No, dzisiaj coś dawało mocno w niedzielę. Czytam dalej. Niezwykle silne burze słoneczne, prawie zerujące pole magnetyczne Ziemi, postępują jedna za drugą. Jesteśmy w ten sposób szybko przygotowywani na przejście do wielowymiarowości. Na etapie przygotowawczym zostaje wprowadzona gotowość naszego ciała do tego przejścia. Zadaniem kolejnego etapu jest przejście na następny poziom wibracji wraz ze swoim ciałem przy aktywnym udziale naszej świadomości. W tym zawsze pomagają nam nasi mentorzy i asystenci, czyli wyższe istoty z anielskiego systemu. Najważniejszymi warunkami sukcesu są skrucha, przebaczenie i pełne otwarcie serca. Na ostatnim etapie człowiek dostaje szansę wyjścia z Matrixa i wejście w wielowymiarowość. Od tego momentu zaczyna się nowy etap w ewolucji duszy. Odmładzanie ciała, stworzenie ciała świetlistego, aktywacja gwiezdnej pamięci, oczyszczenie pamięci komórkowej, rozwój jasnowidzenia i jedność z wyższym ja. To jest doświadczenie, dla którego wielu z nas przyszło na tę trójwymiarową ziemię. Wdzięczność wam wszystkim.